To jest podcast A I Codziennie. W tym wydaniu przygotowałem dla Ciebie informacje o wielkim uwolnieniu kulturowym, które właśnie stało się faktem i nakarmi modele sztucznej inteligencji, o rewolucji w transparentności, jaką funduje Kalifornia, oraz o nowych przepisach z Kanady, które zmienią sposób, w jaki można szukać pracy. Zaczynamy od wydarzenia, na które czekali wszyscy twórcy modeli generatywnych. pierwszego stycznia to dzień domeny publicznej, co oznacza, że tysiące dzieł z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku straciło ochronę prawno-autorską w Stanach Zjednoczonych. Do domeny publicznej trafiły między innymi postać Betty Boop, pierwsze paski komiksowe z myszką Miki, a także kultowy Sokół Maltański. Dla branży A I to gigantyczny prezent. Od teraz te obrazy, teksty i postacie mogą być legalnie i bezpłatnie wykorzystywane do trenowania algorytmów, remiksowania i tworzenia nowych treści bez obawy o pozwy sądowe, co z pewnością zobaczymy w nadchodzącej fali modeli generujących wideo i grafiki. Przechodzę teraz do Kalifornii, gdzie nastąpiło trzęsienie ziemi w przepisach. Z dniem pierwszego stycznia weszła w życie ustawa, która wymusza na twórcach sztucznej inteligencji ujawnienie źródeł danych, na których trenowali swoje modele. To koniec ery tajemnic. Firmy muszą teraz publicznie raportować, czy korzystały z chronionych tekstów i obrazów. Równolegle zaczęła obowiązywać ustawa, która nakazuje operatorom chatbotów jasne informowanie użytkownika, że rozmawia z maszyną, a nie człowiekiem. Te zmiany, choć lokalne, de facto narzucają nowy standard transparentności dla całej Doliny Krzemowej. Na koniec informacja z Kanady, która może być zapowiedzią globalnego trendu. W Ontario weszły wczoraj w życie nowe przepisy dotyczące rynku pracy, które bezpośrednio uderzają w niejawne algorytmy rekrutacyjne. Od teraz pracodawcy mają obowiązek informować w ogłoszeniach o pracę, czy w procesie selekcji kandydatów wykorzystywana jest sztuczna inteligencja. Dodatkowo oferty muszą zawierać widełki płacowe. To ruch mający na celu ochronę pracowników przed cyfrowym sitem, które często odrzucało aplikacje bez ludzkiego nadzoru i jest to pierwszy tak wyraźny krok legislacyjny w Ameryce Północnej regulujący H R oparty na A I. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.